Bo w Residencie Evilu piątce mogłeś y, grać dwie osoby. Na przykład ja gram z kumplem bez problemu, co nie? A w szóstce było już to, że nie każdą misję, po prostu tylko bossów mogłeś przejść. A tak na przykład w piątce, co nie?
No.
Od początku napierdalałeś. Obojętnie czy boss, czy nie boss, cały czas. Czyli kooperacja taka, ale w dwie osoby, co nie?
No.
I to jest fajne, wiesz, o co chodzi.
No ja tu chętnie zagram jakiegoś takiego horrora. Ko-
No, no, no Dying Light, tylko to kurwa zostało nam do czekania.
Mm, tylko to jest kurwa taki horror jak z koziej dupy trąba.
Nowy Outlast ma być ponoć na multiplayera, ale no jak na razie ani wideo, ani słychu.
No sorry, ale ja nie mam zamiaru się zesrać.
<laughs>
Dzisiaj założyłem nowe majtki, spierdalaj.
To ja Kelviny noszę, więc już to ciężko by było, szkoda.
<laughs>
Ja zalałem, z, zalałem <laughs> za mało.
Zalałem, no. Zostaw już.
Za mało alkoholu.
Zost, stop. Zostaw, zost,
Aha.
Zalałem.
stop.
To wtedy to pojechałeś.
Kurwa. Stop. Zostaw Wiki. Już zalałeś. Koniec. Ona nawet już nie chce wejść, popatrz.
To kiedy, kiedy to było? Wczoraj, że wczoraj Tabaś, no ja jeszcze na chwilkę gdzieś pojadę. Pojechał! To trzysta kilometrów.
No kurwa. Tak wyszło.
<laughs>
Ty, do Vivi napiszę, czy jest.
Pisałem, na razie poszła kąpać się. I wejdzie, jak się wykąpie.
Ku- Kurwa, mogę z nią?
<laughs>
W łeb se kurwa strzel jebany kurwa żaborybie jebany kurwa. A mnie wkurwiają te debile co tu strzelają.
Ganuś?
Co?
A co miesiąc dostają nową osobę, nową osobę, czy nie?
Ale co?
No Epic, e, no, ta Fortnite Packa.
No.
To co miesiąc dodają?
No.
No tak, jeszcze tysiąc fałdolców, skina, plecak i lot. Nie, nie lot, nie, tylko kilof.
To, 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 za, to, to za tydzień.
No. A jeszcze nie było żadnych przecieków, nie widziałem żadnych przecieków odnośnie nowego skina.
Ciekawe. Mhm.
Może we wtorek będzie, bo, jak, bo we wtorek jest aktualizacja, to może będzie jakiś przeciek.
Kurwa, jem, jem tortillę, kurwa, ze szpinakiem, bo żona, kurwa, lubi. A nie zjadła całego, to opierdolę jej.
No i Maja, Maja ostatnio zrobiła taki <laughs> z kurczakiem. Że się nażarł też.
Kurwa siedem, ja myślałem, że to... Ale jestem głupi.
Co?
Ty do na... Ty, kurwa, czekaj, ty do nas mówisz, kurwa, czy co? Bo ja nie wiem. Ej, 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 ej.
Nie, ja sobie tak głośno myślę. Ja myślałem, że mam tego Jagerka pół litra, to jest zero siedem.
To jest już alkoholizm, jak nie wiadomo z kim rozmawiać.
<laughs> Nie, nie. Nie jest to alkoholizm.
Kanuś, Kanuś, widziałem, sreb, y, jest do sprzedania srebrne, ale nie wiem, czy nie za, za drogie, bo trochę, może trochę przegiął koleś, co nie?
Nie piję.
Hmm.
Albo i nie. Audi y, A pięć, dwa litry T F S I, wszystko ładnie, pięknie, co nie?
Mhm.
Tylko jest jeden problem. Czy jeden problem, to nie ma tam żadnego problemu.
Jakiś.
Auto jest, no, chłopie, no...
Typie w środku. Leży.
Ty, ty, ty. Jest pie-, ładne jest, co nie? Patrzę się.
No. Nie widzę nikogo.
Tam jest jeden daleko.
Yy, z Mazowie-, z-, po pierwsze jest z Mazowieckiego.
A tam jest.
No.
Po drugie jest piękne. Jest srebrne i chłop sobie zrobił centralnie, yy, te S, yy, w sensie ma te, Jezu, jak to się nazywa?
To jest line'a.
No, s-, no on jest S-line, tylko, no wiesz, on jest cały, w sensie ma te, Boże,
Pakiet F pięć.
No pakiet ma.
jak on się nazywa? Dawaj, zamknij mordę!
Tak. Zewnętrzny i wewnętrzny pakiet S-Line?
Ma, tak, ma to i ma te lusterka, że są srebrne te, co nie?
No, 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 to, to w R S-ach już takie są.
I wszystko jest ładnie, pięknie, ale chłop, kurwa, chce czterdzieści pięć tysięcy. Czy te auta podroż-, czy auta te podrożały, czy mi się jebie we łbie po prostu?
Czy ja wiem? Jak, jak jest naprawdę ładna, zadbana, to myślę, że jest warta tej ceny.
A ile ma najechane?
Bo mogę ci wysłać, mogę ci wysłać, bo no, chłopie, nawet w pociąg wbie, wpierdolę się.
Pamiętam. Może ma mało kilometrów zrobione.
Jest z dwa tysiące dziewiątego, co nie?
No to takie jak mój.
Ej, chcesz sześć granatów?
Ale, ale nie kumam jednego. Jak, powiedzcie mi, powiedz mi jedno.
Nie, bo mam ten zwykły.
Jak to jest możliwe, że auto na przykład, który jest z dwa tysiące tam kurwa dziewiątego, co nie?
No.
Ma tą, y, ten joystick przy tym, y, przy, y, zmianie biegów, co nie?
No to duże pokrętło.
No, a z dwutysięcznego na przykład dwunastego nie musi to mieć.
Kurwa. To jest chyba wysokie.
Bo widziałem auta, które są z dwa tysiące dwunastego i nie mają tego pokrętła. O chuj chodzi, to ja nie mam pojęcia.
Ale w dwa tysiące dwunastym to już masz chyba inny ten, ten display taki cały. Tak mi się wydaje.
Tam nie ma touchpada?
Sam jesteś touchpad.
No, to tam może być ten taki touchpad.
No może ma już wtedy touchpada i dlatego tego nie ma, bo na przykład tego nie ma właśnie, tego takiego joya jakby, co nie?
Nie wiem, nie, nie, nie widziałem kto tego nowszego.
Ale no, no, jak zobaczyłem tą cenę, no to się przeraziłem troszkę, kurwa.
Myślę, że no jak zadbana, to wszystko ładnie porobione, pakiet jest fajny.
Jak mało najechane, to może być.
To, to może być warta tyle.
No jest S-Line.
Ja, ja jak ten bym chciał właśnie A pięć, to też właśnie bym właśnie celował coś w takim budżecie pewnie.
Do pięćdziesięciu.
No, coś takiego. Żeby to już było taka, wiesz, fest.
No, kierownicy mogą, no nie?
No jak? Chyba że nie znowu.
A nie tam podaj próbkę, pozamiataj.
Mhm.
Ja tam nic nie mówiłem.
Mhm.
Ty, jakie mam zjebane bronie, no. Pierdolę, idę tam na dół, jak coś to przyjdźcie.
Szubi-dubi-dubi-da.
Mm, mm, mm.
Dzisiaj widziałem tą piękną A siódemeczkę nową.
No. No. Nie, no właśnie masz rację. W tym...
I, i, była, i była też ta starsza, taka, taka czarnula przyciemniona wszystko.
Nie, sorry, sorry, ale w tym momencie mogę to zrobić, co tałaś. Eee!
Ale była, mówię, to też była ta starsza A siódemeczka, ta, ta ładna.
Nie wiem.
Stara to samo.
Ale, ale no dobra, no ale... Na przykład mi nie przemawiają te nowe samochody.
Była też, tam oklejali mm, nową M cztery.
No widzieliście ten grill?
Ale nie, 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 M cztery ma normalny grill, nie, nie bober, M trzy ma bobra.
M cztery też, tylko może się po prostu już zmienił zderzak, bo idzie.
Ktoś motorówką pojechał sobie. Bo to miało normalne, normalne małe nerki.
No, no.
No bo to normalnie już można zmieniać.
Ale ładna taka, taka granatowa.
O, one akurat tył to mają zajebiste.
Tył ma akurat jak w M trzy.
No M cztery tak, no to one są takie same, tylko nie mają pary drzwi po prostu.
Do kogo strzela, bo ja nie wiem.
Tam jest typ.
Dostał ktoś trzydzieści pięć, chyba ten w samochodzie. Dostał dwadzieścia dziewięć, ten w samochodzie ma biało.
Jeden prawie leży. Leży jeden.
No kurwa Tabaś!
No kurwa, bo do mnie strzelał.
Leży drugi.
Wszyscy leżą.
No chuj się kurwa z celu budujesz jebany, no pierdol się kurwa.
On ma niebieski łuk, on ma niebieski łuk. I niebieską M-kę.
Ej, spierdalamy kurwa.
Ktoś... O Jezus. Nienawidzę w tej grze tego tak szybko, że to tak idzie, kurwa. Dajcie spokój. Powinno być tu tak, wiesz, z głosem. Masz, masz, masz dwa minuty do spierdolu.
Skąd kurwa pryszkę miałem?
Masz dwa minuty.
<laughs> Perfekt.
Sorry, ja wiem, że jestem Polakiem, ale jestem zjebany.
<laughs> Ej, strzelają się tu.
Trzeba brać łódkę i spierdalać, a nie.
Chłop tu jest w wodzie.
Chuj w dupę.
Leży.
Drugi jest tam z tyłu.
O ty, ty mam, o ja pierdolę!
O kurwa!
What the fuck, ty, aż się na mnie kurwa uwziął.
Kurde.
Apteczkę niech ktoś weźmie.
Pier...
Biorę apteczkę.
Nie, ja mam dwadzieścia osiem.
No, spierdalaj.
Uciekał tutaj do strefy. Ja go zabiję.
siedemnaście.
Kurde. Prawie się zabiłem.
Weźcie ktoś mnie tam.
Podskocz, podskocz, podskocz. Leczymy się.
Stop, stop, stop.
Hejcia.
Hejka! Kurwa jebany łuk!
Cześć.
O!
Mam tylko jedną apteczkę, trochę lipa.
Vivi, hello.
No dzień dobry.
Dałaś to, co prosiłem?
Jeszcze nie, ale dobrze, że mi przypominasz.
No to znaczy, że mnie nie kochasz.
Bo...
Już, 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 już.
O, tam jest jeszcze jeden. O, dwóch, o kurwa ginę.
Gdzie tam jest ich trzech?
No, mało życia troszkę.
sto sześćdziesiąt dwa dostał.
Ej, ja pierdzie.
sześćdziesiąt pięć.
Ja nie mam nic na daleko takiego dobrego. Ja ci mogę ścianę budować.
osiemdziesiąt pięć.
Leży jeden.
Gdzie jestem takiego?
Dawaj, jedziemy, jedziemy, bo nie ma nie.
Zniszczcie tą ścianę, zniszczcie tą ścianę.
Dawaj, chodź, chodź, chodź.
Trzeba dobić go.
A i kurwa apteczka, help me, help me, motherfucker, rozpierdolę wam składaka.
No to ja tak samo.
A ty tam się nie odzywaj.
Kurwa, prawie się zabiłem.
Biało ma. Kurwa, jakim cudem?
Dobra, jest. Czekaj, czekaj, ktoś tu jest? Nie, czekaj, poczekaj.
L- e, go.
Patrzę na to.
Szukam, ale nie widzę nikogo.
Gdzie on?
Nie ma nikogo.
Dobra, trzeba spierdalać.
No gdzie ty? No, ale ty jesteś idiotą, no to stań kurwa w miejscu, ty debilu. Ty... Trzeba uciekać, kurwa, stoi, kurwa, leży na pieska, kurwa, trzeba uciekać, kurwa, no. Chuj, że dupa mu krwawi, trzeba uciekać, kurwa.
<clears throat> No teraz to już trzeba uciekać.
Czekaj, czekaj.
Pamiętaj, bo nie będę cię kochał. <laughs> Jezus, dajcie mi samochód, bo mnie goni to. Ja nie dam rady. Mam dwadzieścia siedem.
Dasz radę, z rzeką popłyniemy, dawaj.
On jest troszkę...
Dobra. dwadzieścia dwa. Vivi. Już?
No co tam? Jeżeli pytasz się o to poprzednie, to tak, już.
No to cię kocham. Może być?
Będzie.
No zajebiście. Wiesz o tym, że to się nagrywa, więc żona usłyszy.
Oj. Shit.
Spoko. Kupi się nową. Stary, dajcie mi coś, bo ja mam... Kurwa.
No uciekajcie tam do strefy, a nie.
No uciekaj.
Szukam,
Chuj ci w...
No ja zapłynę rzeką cały czas.
szukam ci. O, jest apteczka, mam dla ciebie.
Mam apteczkę, ale ja mam te małe i próbuję się tu jakoś, kurwa, leczyć.
Rzucam.
Mamusiu.
Dlatego spieprzam do strefy. O, ja już jestem w strefie.
Ale Tabaś jest, wiesz co? On nie jest jak samuraj, wiesz o tym? Co nie?
No.
My to w Ghost of Tsushima byśmy dali radę. On nie, on... Wszystkich...
Chodź tutaj, apteczkę i skara.
Tą czarną? Ale tą dużą czy małą?
To na do nas?
A to bierz.
Dużą czy małą? Co to miało być? Ej, y...
Torebkę.
ja myślałem, że ty masz dużą czy małą, to masz dużą czy małą, bo ja chciałbym wiedzieć.
A to się nie dowiesz.
Żebyś się nie zdziwiła, a piątka podjedzie, to się kurwa majty same ściągną.
Nie, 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 nie.
A nie, to przepraszam, Seicento, dobra. <laughs>
<laughs> Prędzej!
Pre... Tabaś masz większe, Tabaś masz większe szanse, kurwa.
Nie wiem, co kupować.
Auto nie może przekraczać czterdziestu tysięcy, kurwa.
Co?
Pięciu.
Pięciu? A to też prawda, bo to tak, no to...
No to kurwa już przekroczyło.
No ile? Sześć tysięcy? Ojej, nie, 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 nie.
Na słomie jeszcze nie.
No.
<laughs>
A to mnie to za szybko nie nie.
Ty, ty tego skara, ty tego skara mi dałeś?
O kurwa, ktoś do mnie strzela.
Ja to zaraz wracam jak coś.
Na górze, na górze, na górze, tam.
Ej, na górze to. A już widzę.
Weź tam ten znacznik usuń, bo chuja widzę.
Kurwa.
No, no kurwa, co jest?
No schował się.
No usunięte to.
No, schowaj się. Chłopie, ja spierdalam. Ja to spierdalam, wiesz.
Ej, strefa idzie, ja pierdolę.
O, znowu strefa idzie, to spierdalać.
Masakra, jesteśmy w takiej dupie. Nie mam ani kewików, ani nic.
No tam jest apteczka z przodu.
No tu jest apteczka, bierz.
Kuźwa, mówię, ty, mówię, nie mam, mówię, nie mam kewików, kurwa.
No, ta apteczka to się nada do mnie.
Jakbym powiedział, nie mam apteczki, to nie mam apteczki, kurwa.
Dasz rady.
Ja nie mam amunicji, to za mną nowo.
No, ty nie, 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 nawet nie pierdol, że nie masz amunicji, bo u ciebie...
Nie, nie, ja mam full amunicji, a ty nie masz nic.
Kurwa, trzeba było uciekać, ja nie wiem gdzie zabijać.
Jak zawsze. <laughs> Jak, jak,
Zabiliśmy pięć osób.
jak zawsze, nie mam, nie, nie, po co mi amunicja? <laughs> Dadzą se radę.
Gdzie ten typek poszedł?
Właśnie? Nie wiem.
Chciałbym mu zajebać. Potrzebne mi są trzy granaty.
No kurwa, teraz mi mu...
Ja mam sześć, pytałem się, czy chcesz przedtem.
<laughs> Ja pierdolę.
Przedtem to nie miałem. <laughs>
No to teraz mogę...
Ale go naprawdę nie ma.
Ej, tam jest jak jeden. Tam daleko.
Jest tam, no.
Gdzie?
Tam. Chodź teraz.
Daleko.
Daleko. Jakby co, to Tabaś strzelał.
Ej, tu, tu mam, tu, tu mam dwóch, tu mam dwóch, tu mam trzech.
O, zajebiście.
No, no to czekaj.
Chcesz te granaty, czy nie teraz?
Teraz się pierdol, panie.
Leży jeden.
Ta jedna do niego bie... Oła!
Co jest?
Leży drugi.
Ale żem zjebanie tym granatem rzucił. Kurw!
Kurwa mać. Rzucę ten gównem śmietnik. Lutowanko, lutowanko. O, lepsza pompa.
Jest.
No.
Zabiliście go?
Ładu, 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 nie, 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 on mnie zajebie. Uważaj za tobą.
Gdzie? Kto?
No kurwa.
Ała!
No.
Gdzie on jest?
On tam z górki strzela gdzieś. Ja się leczę.
Tam jeden leci.
Przepraszam, czy mogę się wyleczyć?
Wylecz się. O, granaty.
Uh!
I, ile tych granatów tylko...
No mówię, nie.
No aż co za debil.
Kan, Tabaś czy ten co strzela?
Ten cóż, gdzie on jest? A tam na górze jest.
Ty, on jest jeden.
Ty, no faktycznie.
On jest jeden, no to dawaj.
No tam zakował.
Wojna nauki.
Dobra, wróciłam.
Ojej. Kurde, o do...
Dostał, dostał osiemdziesiąt pięć ode mnie.
Nie. Dostał chyba od kogoś.
Dostał osiemdziesiąt pięć. Ej, strefa idzie, kurde.
O kurwa ma. To my.
Noż ty cwelu jebany. Odpycham ją do strefy, pedał. Ja umrę w strefie. Ona bije po pięć. No i dyntkam. Ło, przeżyłem to.
No ja nie. Jak ja dostałem niby? No fajnie, tak, to na pewno.
Jakim?
No właśnie.
No co jest, kurwa?
Musisz go zabić, Rafał.
Ej, Rafał został jeden.
No! No kurwa, naciskam ten pierdolony klawisz!
<laughs>
No i tak ponacis... I tak ponaciskałem, że mi...
Ja bym go zabił, gdyby mnie nie wypchnął za tą strefę zasraną. Grasz, Wiola?
Co? Nie mam kompa na razie.
To po co wchodzisz?
Mogę wyjść. Proszę bardzo.
Nie, no nie.
<laughs>
Ja se naleję więcej alkoholu. Mówiłem, że jeden, ale jednak jeden to za mało.
Ja już przed maturą trzeźwo. Nie piję.
No ja tylko tak symbolicznie. O kurwa, to nie jest symbolicznie.
Ready, tapcio.
Już. O, środek mnie bierze. A to co?
Co wy tam kurwa robicie?
Czyżby to był lód do szklanki sypany?
Nie.
Nie, to było picie przez rurkę. Końcówkę picia.
No to takie.
No. <laughs>
Nie, kurwa!
Vivi? Vivi?
Co?
Ja nie wiem, jaka ty jesteś, co nie?
Hmm.
Ale jeżeli mówisz, jak... Jeżeli wiesz, jak brzmi picie przez końcówkę, to musisz być ostra.
Ja pierniczę.
Rafał to zawsze dobry komplement umie powiedzieć.
No jak?
No, trafiony w punkt.
<laughs>
No, nie wiem, ale chciałbym w G.
No, byłyby problemy później, nie?
Oj, kurwa.
Tak.
Jakie problemy?
O, to nie. O kurwa. To nie było symbolicznie alkoholu wlane.
<laughs>
<laughs> Upsik.
Ile ci młody zostało?
Niech wypierdala.
To to wiemy wszyscy.
Jak faj... Jak fajna, to zgwałcimy.
Kurwa, brat debilu. Ja tam, a ty mówiłeś, że ty Polki lubisz.
Ja jem! Nie mogę z chłopem.
Nie martw się, Tabaś bierze wszystko. Psy, koty.
Kury, jenoty.
Młodszych braci!
Nie, nie, nie.
Dla niego to jest kaszka z mlekiem.
Nie, nie, nie.
Czy na dwa baty, czy na jeden.
O.
On sam powiedział ostatnio mi minimum trzy.
Ostatnio żeś cię nie było, więc nie wiem.
Ja myślałem, że czy bita chciał, ale to jednak nie to.
Kurwa właśnie.
No. Ty. Odbieram córkę z przedszkola, co nie? I dzieci wychodzą na dwór, na spac, na dwór tam z jakiegoś bloku.
Na spacerniak.
I ty. Zamiast się bawić, to jeb od razu siadą na ławce i grają, co nie? Ja pytam, tak się patrzę, patrzę. I w Fortnite'a grali, co nie?
No.
Ja mówię, w co gracie, co nie? Ty, zobaczyli mnie, od razu schowali telefony. Co nie?
Respekt!
A ja do nich mówię, wiecie co, nie chowajcie telefonów.
Ej, są tu typki na dole.
A ja mówię do niego, ja mówię do nich, nie chowajcie telefonów, bo mam sam telefon za, ja mam telefon za sześć tysięcy, więc nie potrzeba mi jakiegoś złomu, co nie? A oni, aha! <laughs> Ja mówię, ja pierdolę. No gimbazy po prostu, gimbazy. No kurwa.
A kurwa, już do mnie strzela. Przejebane mam, bo nie mam czym się bronić.
Szcze szczerze mówiąc, ja myślałem, że to ta Basia rodzina, wiesz?
Kurde, nie.
No właśnie, o tym mówiłem, no.
A spierdalaj, kurwa.
Też cię kocham.
No ja ciebie w chuj też.
No to spierdalaj, dziwko. Ktoś jest koło mnie i chce mnie zgwałcić.
No, mnie zabił.
No to moja wina.
Ale celna broń.
<laughs>
Pies za tobą.
No.
Zajebista jest ta broń.
Dobra, jeden jest.
Celuję kurwa w niego i co? I gówno.
Patrzcie.
Patrz, jak ja powalony jestem.
Powalony jesteś? A ja, de, a ja swojemu, a jakiemuś chłopowi daję ten.
Hmm?
Dwóch typów jest koło mnie.
Spoko, już idę, patrzcie, chłopie, na to. Siemandero!
Dobra, Rafał ginie.
Jestem Jerry! Chuj ci w cycę, kurwo! Gdzie ta... O kurwa, nie to! <laughs> Źle, źle miałem ustawione.
Się dusi.
Bo zawsze sobie ustawiam, a teraz powiedziałem nie ustawię i chuj.